Top pięć celebrytów z najbardziej absurdalnymi środkami transportu. Część dwa pięć. Post Malone Raper posiada Apocalypse Hellfire sześć razy sześć. Potężną terenówkę z sześcioma kołami i wnętrzem jak w luksusowym suwie. Auto kosztowało pół miliona dolarów, a wygląda jak z filmu o Mad Maxie. cztery. Lady Gaga wokalistka zaskoczyła wszystkich, gdy na rozdanie Grammy wjechała mechanicznym jajkiem. W środku spędziła kilka godzin przed występem, tłumacząc, że to symbol jej odrodzenia. trzy. Shaquille O'Neal. Legenda N B A ma motocykl specjalnie powiększony do jego wzrostu. Każda część została wykonana na zamówienie. Nawet manetki są większe niż w standardowym Harley'u. dwa. Snoop Dogg Raper jeździ własnym Cadillaciem Lowriderem z hydraulicznym zawieszeniem, ozdobionym jego podobizną i złotymi detalami. Auto skacze niczym na sprężynach, klasyk z jego teledysków. jeden. Jay Leno kolekcjoner i prowadzący Jay Leno's Garage posiada odrzutowy motocykl napędzany silnikiem z helikoptera Apache. Maszyna osiąga ponad czterysta kilometrów na godzinę i brzmi jak startujący odrzutowiec.